Cześć wszystkim, ja jestem Julka, wy jesteście na kanale Juliettson i po dość długiej przerwie wracam do Was i mam nadzieję, że teraz uda mi się nagrywać nieco częściej, więc oto mój pierwszy filmik, który przygotowałam dla Was po długiej przerwie. Jak pewnie zdążyliście przeczytać na dole w tytule, dzisiaj będą produkty z Xiaomi. Ja Wam wytłumaczę, dlaczego akurat są te produkty, dlaczego mój filmik ukazuje się w tym czasie, a wszyscy moi znajomi, którzy obserwują mnie na Instagramie, zapewne już wiedzą, że ten filmik się pojawi i z jakiego powodu on się pojawi. Ale gdybyście nie widzieli mojego story na Instagramie, to już Wam przypominam i mówię, o co chodzi. Raz do roku, ale konkretnie jedenastego listopada jest coś takiego jak Dzień singla, czyli Double eleven. I wiąże się z tym, że na naszym AliExpress jest mnóstwo promocji. W związku z tym ja też otrzymałam paczkę, którą pokazywałam Wam już właśnie na Insta Story z rzeczami od Xiaomi. Jeśli chodzi o Double eleven, to jest dzień, w którym jest mnóstwo wyprzedaży, wszystko jest dużo tańsze, a wyprzedaż z tego co wiem zaczyna się o godzinie dziewiątej naszego czasu. Już w tym momencie możecie dodawać swoje rzeczy do koszyków, a potem tylko nacisnąć przycisk kupuj. Może część z Was jest zainteresowana produktami do pielęgnacji twarzy i na przykład są to produkty Xiaomi. Jeśli tak, no to trafiliście świetnie, ponieważ ja dzisiaj pokażę Wam trzy produkty z serii InFace, czyli z linii, która pomaga nam dbać o naszą buźkę.
Hejka, tu montująca jest w przyszłości i niestety muszę się wciąć. Forget the look. E, mam nauczanie zdalne. Ale chodzi o to, że jednak będą dwa urządzenia, a nie trzy, dlatego że tego materiału, który nagrałam, okazuje się, że jest strasznie dużo, więc przez to filmik byłby długi i po prostu nudny. Także e, recenzja tego urządzenia do peelingu kawitacyjnego i opisanie sposobu, jak prawidłowo wykonać ten peeling kawitacyjny, pojawi się u mnie na kanale jakoś na dniach. A teraz będą dwie rzeczy.
Ja mam tutaj trzy paczki, jedna z nich już jest otwarta, ponieważ pokazywałam ją na swoim Insta Stories, więc część osób już wie, co mieści się w środku. Jest to produkt, który wygląda w taki sposób. Mam nadzieję, że uda mi się go pokazać Wam lepiej na przebitkach. W każdym razie jest to takie jajo, które jest masażerem i już Wam opowiadam o tym urządzeniu. Jest to dotykowy masażer wibracyjny, który zapewnia naszej skórze głębokie, efektywne ujędrnienie, a dodatkowo wizualne odmłodzenie. Jak twierdzi producent, ma ono nas odmłodzić i działać przeciwtrądzikowo. Z tego, co wyczytałam, urządzenie to ma trzy tryby działania. Pierwsza opcja działania tego urządzenia to wibracje i jony dodatnie, które w połączeniu z jakimś naszym ulubionym preparatem do pielęgnacji skóry da nam głębokie oczyszczenie. Druga opcja to absorpcja. Tutaj z kolei łączymy wibracje, jony dodatnie i jeszcze czerwone światło, czyli trzy elementy, które w połączeniu z naszymi ulubionymi produktami nawilżającymi dają nam głębokie nawilżenie. I opcja trzecia to regeneracja. Tutaj łączymy jony ujemne i światło niebieskie. Możemy też dodać nasz ulubiony kosmetyk do regeneracji. Dodaje głęboką naprawę naszego naskórka, wygładzenie i ujędrnienie. Dodatkowo urządzenie jest wodoodporne, więc po użyciu jego możemy opłukać je wodą i odłożyć spokojnie do szafki. Czas ładowania tego urządzenia to około sto minut, a jego waga to sześćdziesiąt gram. Ten zestaw, który trzymam w ręku, zawiera urządzenie, instrukcję, kabel ładujący, etui na całe urządzenie, a do tego plastikowy pierścień, który ma utrzymać nasz płatek kosmetyczny na urządzeniu. Urządzenie dostępne jest w trzech wersjach kolorystycznych: szarym, żółtym i różowym.
Takie jajo możemy kupić za dziewięćdziesiąt dwa trzydzieści jeden, ale podczas promocji jest dostępne w tańszej cenie, której w tym momencie nie pamiętam, ale gdzieś tam no tutaj postaram Wam się podać tę cenę. Możecie kupić też je w zestawie, wtedy wyjdzie zdecydowanie taniej. Na przykład, jeśli wasia, wasza psiła chciałaby sobie kupić też jajo do masażu, albo chcecie zrobić prezent i sobie, i mamie, na przykład wykorzystać go na święta, siostrze, babci, cioci, komukolwiek, możecie wtedy kupić dwa urządzonka. Dwa będą kosztowały sto osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden. Bardzo fajna i korzystna jest też opcja dostawy, która trwa trzy dni, a wasza paczka zostanie dostarczona do waszego domu przez kuriera. Więc tyle informacji technicznych o tym, a ja spróbuję otworzyć urządzenie i pokazać Wam, jak się prezentuje samo jajo, jak i jakie pozostałe urządzenia, które powinny być w środku. Czyli tak, po otwarciu mamy urządzenie i kartonik. Nie wiem, czy to widać, ale po otwarciu w kartoniku były te trzy rzeczy. I mamy tutaj faktycznie instrukcję, kabelek do ładowania, plastikową nakładkę, która ma trzymać nam wacik. I w takiej torebeczce jest też woreczek. I w tym woreczku możemy trzymać nasze jajo. Teraz pokażę Wam, jakiej wielkości jest całe to urządzenie i jak ono wygląda. Z boku ma takie dwa srebrne paski z jednej i z drugiej strony, a na górze taki jakiś otwór, który wygląda trochę jak wejście do słuchawek. W tym miejscu jest zaklejony i właśnie na to będziemy nakładać ten pierścień, którego w sumie nie widać, jak pokazuję <laughs> tak. Tutaj mamy przycisk włączający, trzeba go przytrzymać i w tym momencie, nie wiem, czy to widać, ale odpala się taka zielona lampeczka, to znaczy, że masażer jest włączony. Ale to jest świetne, patrzcie, w momencie, kiedy on zaczyna się stykać ze skórą, jest ciepły i idą wibracje. Wow! Teraz zrobiłam to przy światełku czerwonym. W tym momencie zmieniło się światełko na białe. Światło niebieskie miało być w połączeniu z jonami ujemnymi, które miały nam regenerować naskórek, wygładzać i go ujędrniać. Ja teraz nie położę go sobie na twarzy, bo mam full tapetę, ale jeśli byście byli ciekawi efektów, to na pewno dam Wam znać na Instagramie, jak to działa. Żeby wyłączyć urządzenie, trzeba dłużej przytrzymać ten sam przycisk, którym włączyliśmy. Jeśli byście chcieli używać tego masażera w połączeniu z Waszym ulubionym produktem, należy tutaj włożyć wacik, zakryć tą dolną część i nałożyć plastikowy pierścień. A ja teraz jeszcze postaram Wam się pokazać kilka przebitek na zbliżenie tego urządzenia. Pierwsze urządzenie za nami, ale to dopiero jedna trzecia filmiku, bo mam już kolejne urządzenie, które za chwilę Wam pokażę. Jej!
Jej.
A kolejna rzecz to soniczna szczoteczka do oczyszczania twarzy. Jak pisze producent, jest to produkt do codziennego użytku, do każdego typu cery. Łagodnie peelinguje martwy naskórek, odblokowuje pory, usuwa pozostałości makijażu, nadmiar sebum i inne substancje, które gromadzą nam się codziennie na twarzy. Szczoteczka jest urządzeniem, które wibruje. Wibracje trwają dziewięćdziesiąt sekund, ponieważ uważa się, że właśnie dziewięćdziesiąt sekund jest takim optymalnym czasem, który powinien nam wystarczyć na oczyszczenie całej naszej twarzy. Jedno ładowanie trwa dwie i pół godziny i starcza na trzy do czterech godzin ciągłej pracy szczoteczki, co daje nam około stu użyć na jednym naładowaniu. Urządzenie dostępne jest w czterech kolorach, ja wybrałam sobie szary, ale oprócz szarego jest jeszcze różowy, zielony i taki pomarańczowo-żółty. Normalna cena tej szczoteczki to sześćdziesiąt sześć złotych i siedemdziesiąt siedem groszy, ale dzięki promocji zapłacicie za nią pięćdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Producent twierdzi, że szczoteczka jest hipoalergiczna, przeznaczona jest do każdego typu cery, a użyty do niej silikon jest silikonem medycznym, który zapobiega gromadzeniu się na niej bakterii. Szczoteczka jest wodoodporna i można ją umyć niewielką ilością wody i odłożyć na półeczkę, nie powinno jej się nic stać. Nasze opakowanie powinno zawierać szczoteczkę, instrukcję i kabel ładujący. No i pierwsza rzecz, którą znalazłam w pudełku, to ładowarka. Dalej mamy szczoteczkę w ogóle w bardzo ładnym opakowaniu. Myślę, że nawet może się nadać do transportu, tak żeby włożyć ją do kosmetyczki, kiedy będziemy gdzieś wyjeżdżać. No i oczywiście instrukcja. Opakowanie wygląda w taki sposób. Otwiera się tak. No i ze środka wyciągamy urządzenie. Faktycznie jest podzielone na trzy strefy włosków i silikon jest mega przyjemny w dotyku. O kurczę. I te włoski, ja wiem, że mam brudną rękę, oczywiście umyję sobie to potem to urządzenie, ale one są takie miękkie. O Boże, Boże, tak... Ale no nie mogę, będę brzydko wyglądała. A teraz będzie ta chwila, którą uwielbiam, bo ona jest dość satisfying, patrzcie. Ale najlepsze jest to, że to nie wszystko, bo jeszcze jest z tyłu i patrzcie teraz. Jak to wibruje! Ale to musi być cudowne, jak się dotknie do twarzy. Mogę dotknąć do głowy? Ej, nie wiem, czy widzieliście takie psy albo koty, którym zakładali na głowę taki miziator. I one były takie zestunowane, bo im było tak dobrze. I tak <laughs> położyłam sobie na ryja, w sensie na głowę. I czuję się jak właśnie taki jakiś kot albo pies. Serio, jakby trafiłam w inny wymiar w ogóle. Żeby odpalić urządzenie, <laughs> trzeba dłużej przytrzymać ten przycisk na środku. Ale to musi być genialne, naprawdę. Jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak dobrze oczyszczono skórę i w jaki sposób będzie to wpływało na moją buźkę. W tym momencie na nagraniu moja twarz nie wygląda wcale źle, <laughs> ale to dlatego, że prawie przez dwadzieścia minut nakładałam sobie już pachlę. A tak naprawdę, kiedy chodzę po domku, to moja buzia nie jest aż tak Ładna. Ale <laughs> mam nadzieję, że to się zmieni. Powiem Wam, że teraz używam takiej silikonowej szczoteczki, która jakby się wkłada między palec i ona jest w kształcie łezki. Faktycznie też ma podobne włoski, ale jakby mechanicznie musimy czyścić sobie nią buźkę. E, poużywam tej szczoteczki myślę, że z dwa tygodnie i wstawię Wam na Insta Story zdjęcie porównania swojej skóry w tych miejscach takich najbardziej problematycznych. U mnie to jest to miejsce na bródce i często właśnie policzki albo środkowa część czoła. Może nie mam trądziku, ale pojawiają mi się wypryski szczególnie przed tymi dniami. Najczęściej to jest co dwa miesiące albo w momencie, kiedy przegnę ze słodyczami lub fast foodami. Także mam nadzieję, że wpadniecie do mnie na Instagrama, a ja będę nim powtarzać do znudzenia, jak każda youtuberka, to jest mój Instagram. I zapraszam Was, żebyście mogli sobie zobaczyć, że faktycznie są efekty działania tego. Żałuję, że zabrałam się z nagrywania tego filmiku dość późno, ale dostałam paczkę dopiero dwa dni temu i ze względu na to, że miałam sporo zajęć, dzisiaj też miałam zajęcia do osiemnastej, ale jeszcze to nagrywam, żebyście jeszcze mieli czas go obejrzeć, zastanowić się, czy może chcecie sobie kupić takie urządzenie, czy nie. No ale słuchajcie, ja jestem bogatsza o trzy urządzenia z Xiaomi. E, od dzisiaj zabieram się do testów. Mam na sobie makijaż, więc na pewno będę musiała go zmyć. Czyli dzisiaj na pierwszy ogień pójdzie nam szczoteczka, którą będę sobie oczyszczała twarz, a potem masażer. Także na pewno jeszcze dzisiaj użyję przynajmniej dwóch z tych urządzeń, które Wam pokazałam, ale też na pewno dam Wam znać na swoim Instagramku, jak wygląda moja cera po używaniu codziennym mojej szczoteczki do mycia twarzy. I myślę, że ze dwa, trzy razy w tygodniu będę używała też tego masażera, więc na pewno to będzie jakby połączenie tych dwóch produktów. Także kochani, koniecznie dajcie mi znać tam na dole, czy filmik Wam się podobał, czy widzimy się w kolejnym filmiku, czy właśnie tego typu content, w którym pokazuję Wam jakieś rzeczy, które zamówiłam, jest czymś, czego ode mnie oczekujecie. Jeśli macie jakieś własne pomysły na filmiki, też koniecznie dajcie mi znać. Ja czekam na Was też na moim Instagramie, o którym już mówiłam dzisiaj pierdeliard razy. Mam nadzieję, że widzimy się niedługo i do zobaczenia. W dodatku bluzkę mam Aliena z kotem. Ej, nie było tego widać, ale żal.